I więc witam w pierwszym odcinku, w takim pierwszym poważnym odcinku na tym kanale. Mam dosyć dużo czasu. Dzisiaj będą nagrane dwa odcinki, wejdzie. Jak coś, dzisiaj jest środa. Środa jest dzisiaj, tak. Będą dzisiaj nagrane dwa odcinki. I Enter the Gungeon to jest gra, w której mam już 200 godzin na Steamie. To jest kurwa perfekcyjna gra. Well, <laughs> mam 200 godzin i właśnie dlatego mam wszystko odblokowane tak naprawdę. Ale polecimy chyba jak taką... Może nie, może nie. Paradoksem. Zawsze to jest jakaś dla mnie fajna rzecz. Z tego powodu, że zaczyna z dwoma losowymi przedmiotami. Jednym... No, wiem to. Jedną podstawową bronią i jedną losową bronią. Oraz jednym losowym pasywnym przedmiotem. Co? Co kurwa? Aż tyle? Pojebało, ja mam tylko 3000. Kurwa! Co tak drogo? Oho. Super Space Turtle. O, to jest dobry pistolet. Teraz jest... No, jakieś tam... Chwila. Zmienię to na polski. To jest polski kanał, to ma być polskie. English, Espanol, Francis, Italiano, z Polski. Jest. Dobra. Silnik obcych i zardzewiała broń. Plus Super Space Turtle, jest! To jest piękne to jest. O Jezu, jak ja dawno takiego dobrego drża. Znaczy dobrego, no. Wszystko może się spierdolić tak naprawdę, ale to i tak już jest dobry start. Do cholernie. Dobra.
Wow, po prostu cool. I tak nareszcie w ogóle przestałem... Kurwa, słuchawki mi się psują. Przestanę nagrywać wreszcie telefonem, gry z telefonu, w sensie, że mam Golf with Your Friends w ogóle do wrzucenia jeszcze sprzed pół roku. No już trafię. Dobra, już dostałem. Myślałem, że uniknę. Dźwięk może być trochę gorszy, bo tak jak może powiedziałem to przed sekundą, słuchawki mi się psują, nie wiem czemu w ogóle. I nie wiem, czy na pewno to będzie popsute, bo nie musi być tak naprawdę. Ale może, więc musicie mieć to na uwadze, że nie będzie najlepszy dźwięk. I miałem jeszcze jeden kanał, no dalej mam, ale z niego będę rezygnować. Przerzucę stamtąd moje wszystkie filmiki na ten tutaj kanał. No i nie wiem, zareklamuję się gdzieś kurwa na szkicu czy coś w tym stylu. Bo na Instagramie nie mam Instagrama, więc... Albo na Discordzie się kurwa zareklamuję. Nie wiem, to będzie chyba dużo lepsze niż szkic. Bo na szkicu dużo Rusków mnie obserwuje. A na Discordzie, no piszę z Polakami, więc... No, może gdzieś się tak zareklamuję? Ktoś coś? <laughs> No dobra, wiem tylko jedną rzecz. Ktoś ten kanał zasubskrybował. Pierwsza osoba, bez żadnych filmików. To miał być mój taki w ogóle taki schowek filmów, które może kiedyś wrzucę na kanał mój ten oryginalny, który miał być oryginalny. Ale co się okazało chyba zrezygnuję z tamtego kanału. Dobra, walić, otwieram. Robię... Co to robi? Co to robi? Co to robi? Poruszając się bez stosowania uników z przewrotem i nie dając się trafić, wytwarzasz aurę kinetyczną, która może uderzyć w przeciwników podczas uniku z przewrotem. W zapomnianej erze lochu Giver niefortunne braki sprzętowe prowadziły do sytuacji, w których rzut bronią palną stawał się czasami ostatnią deską ratunku. We współczesnych czasach, w których oczywiście króluje rozsądek, mieszkańcy lochu Giver rozumieją, że rzucanie bronią jest głupie i bezcelowe. Rubinowa bransoleta w swoim poprzednim kształcie okazała się tak bezużyteczna, że rusznikarka postanowiła ją przerobić. Tam powinna być kuźniarka, a nie rusznikarka.
Bo to jest kuźnia, a nie wiem sam co. Jak się rzuca bronią? To jest ciekawe. Bo ja nigdy nie rzucałem bronią i nie wiem nawet. No, kurde. No to teraz. O Jezu. O, nie pokazałem wam, z czym walczymy. Ale dobra, to są bojowe bliźniaki, które wkurwiają mnie <laughs> na bliski dystans. No bo mają chyba najbardziej takie denerwujące ataki ze wszystkich. Mogę nawet stwierdzić, że król nabojów byłby o wiele prostszy. No i już dostałem obrażenia. O wiele prostszy właśnie z silnikiem obcych do zabicia. No ale jedno obrażenie to i tak jest dużo. Nie dostałem tego, jak to się nazywa, HP upa. Nie smuci. Bardzo. Będę bardziej podatny na śmierć. Pistolet maszynowy Thompson, masz jakiś problem? Macie jakiś problem? Dobra, rakowy jest. W ogóle szkoda, bo nagrywam dopiero o... Która jest? 15:30. No to zacząłem takie 20 coś. Ja nagrałbym więcej odcinków, ale grałem sobie w SCP SL, ale dostałem bana za Team Killer. No i mam 7 godzin, nie mogę grać w to, a więc postanowiłem zagrać sobie właśnie w to i stwierdziłem jedną, że jeżeli już mam w to grać, kanał jest zawieszony, z drugiego nie chcę korzystać jak na razie, przez najbliższe miesiące, no to postanowiłem, że nagram coś na ten kanał. Może akurat coś się tak uda ładnie nagrać, żeby było coś fajnego. Chociaż wątpię, nikt tego nie będzie oglądać. Szkoda. To bardzo. Działko nauki jest za drogie. Chyba że nie potrzebuję tego. No, wrzuć to, a nie. Co ty robisz? Co ty od Janie Pawlasz? No, dziękuję. 20 chyba coinów mniej więcej.
Tyle, że ten pistolet maszynowy Thompson jest jeszcze spoko. O, klątwa. Nie, jedna klątwa jest dobra, bo czasami będą się pojawiać przeklęci przeciwnicy, którzy wydają więcej hajsu. O, myślałem, że już tego uniknę. No, szkoda. Ale tu... Aha, dostałem tylko serduszko! A więc nic straconego, nic takiego. Jedynie jak później dostanę w mordę, no to będzie mi problem z życiem. O właśnie. Oj, chuj. Dwa razy dostałem, o nie! Spierdalaj. Jezu, gdyby on we mnie wbiegł, ja bym nie wiem co zrobił. No umarłbym no po prostu, kurde. Co prawda to prawda. Prawdy okłamać się nie da. Szkoda. Dobra, chociaż te pół serduszka. No i nie mam już amunicji. Kurde, słuchawki mi się odpinają jakoś dziwacznie. Że jedna słuchawka mi nie działa. Będę musiał sobie albo kupić nowe, albo je naprawić. Wolałbym chyba to pierwsze. Ale nie mam pieniędzy. Smuteczek. Dobra, tam nie mam herbu, więc idę po klucz. Ale nie, bo ja już się przekonałem jedną rzecz. Nie warto otwierać pierwszej skrzyni. Chociaż niedawno się o tym dowiedziałem, mimo że mam już ze 200 godzin, bo w każdej chwili może ci się pojawić na przykład czarna skrzynia taka sobie dropnięta. Tak, no. Po prostu, która sobie dropnęła tak w pokoju, w którym jesteś. Tak jak ostatnio mi... Szkoda, że tego nie nagrywałem akurat. Wyście zobaczyli, jakiego ja mam kurwa farta. Zero kluczy. W sklepie ani jednego kluczyka, bo już kupiłem. Co w ostatnim pokoju pojawia mi się czarna skrzyneczka. No i jak ją teraz otworzyć? No, powiedzcie mi. Nie da się. Wait, what? Przecież ominąłem to. A i tak dostałem obrażenia. Fuck. O, i o tym mówiłem, że może zawsze być jakaś lepsza broń ci się pojawić.
Chociaż, czy to jest taka dobra broń? Czy to jest aż tak zajebista broń? Chyba nie. Okej, jest sam naprowadzalna, na bossów może się tam przydać, ale... Ej, na zwykłe pokoje to nie jest to. O, jestem lamą, kurwa. Dobra. O Jezu, ten mikrofon, znaczy mikrofon, no, słuchawki. A nagrywam też, nie wiem, czy mikrofon też nie będzie szwankować z tego powodu, że słuchawki mają mikrofon w sobie wbudowany, ja z tego właśnie nagrywam mikrofonu. Więc no, może być słabo. Dobra, jeszcze dwie fale. Dobra, zdychaj. O, o, o. Secret room, dobra. O, to było już, to wszystko było już, okej, to fajnie, to mało tego. Już myślałem. No, mimik byłby taki cudowny. O, fajnie by było. Ale nie ma, szkoda. Właśnie, bo z mimików lecą nie dość, że one znaczy no, walczysz, oczywiście. Ale po pierwsze, nie używasz klucza. Po drugie, dostajesz dwa przedmioty aż. A więc opyla się. I to bardzo. A więc mimiki są no takie sobie. Przydatne są, tak szczerze, ale jeżeli nie umiesz walczyć, no to oczywiście go and fuck yourself, zdychaj sobie, bo nie ma po co walczyć. Okej, z tym to ja nie chcę zadzierać. Ej, no skoczyłem! O, dobra, zdechnę w pierwszym odcinku, fajnie, co nie? Fajnie.
Chyba że mi się nie uda. Z połową serduszka. Jak dobrze, że ja kupiłem tamte serduszko. Jezu, ja bym zdechł bez niego. O, co to robi? Co to robi? Jezu. Dowód udziału w demokratycznych wyborach, ogłoszenie. Głosowanie jest spoko, nie słuchaj, co mówią inni. Nie słuchać się tego czegoś. Głosowanie nie jest. Nie mam klucza, kurwa. Smutek. Muszę iść. Na 12 minut. No coś szybko tak. 15 minut odcinka, 12 minut samej gry. To nie jest dużo. Na trzecim piętrze? Nie tak bardzo. Dobry wynik, chociaż to nie jest wynik speedrunnera jeszcze. Którym ja nie chcę być w Enter the Gungeon, bo to jest... Nie mam siły na to. Ja musiałbym, nie wiem kurwa kim być. Jest jakiś tam speedrunner, który nie wiem nawet jak on się nazywa. Ale on chyba twitchuje, z czego wiem. I on robi takie runy. Oglądałem jego boss rush jako Gunslinger z tym jak to się nazywa? Z AWP-ą. Jezu, to było piękne. Jest, nie wiem, czy 4 minuty? Do tego dostał jeszcze tą zgliczowaną skrzynkę, a więc to było też fart po prostu. Jedynym sposobem, żeby to zrobić, to jest po prostu dostać jedną zgliczowaną skrzynię i zrobić resztę piętr szybciej niż on, albo po prostu dostać dwie zgliczowane skrzynie. I wtedy po prostu bóg speedrunu. Bo to będzie, nie wiem, 2 minuty albo 3. Pierwsze, nie wiem, pierwsze dwa piętra na przykład. No bo tam jest najwięcej bossów chyba. A więc to będzie... O Jezu, Daruma. 77, nie daję ci. To jest wampir, on daje hajsy za serduszko, za połowę serduszka. A ze względu, że mam tylko jedno serduszko, ja nie mam zamiaru tego oddawać mu. To życie na wagę złota dosłownie.
I tak wydałem te 22. A więc to trudno będzie mi to ogarnąć. I jestem skłonny zrobić piekło pocisku. To będzie głupie z mojej strony, ale ja to zrobię. Ja tam... Okej. Dobra. To jest ciekawe. Z chęcią. Naprawdę. No to już zjebałem. Już nie będzie trzech. Jak bardzo tu leci. Dobra, to nie. Jezus, biłem tylko jednego. Dobra, chociaż na chwilę więcej HP mam. A i to działa, dopóki nie ten... Nie użyj, nie kupi się czegokolwiek w sklepie. Ja to, gdybym mógł, to... Ja wiem, jak ja to wykorzystam. O, dobra. Chyba że to mnie zabije, no to wtedy będzie śmiesznie, to zrobię drugiego rana. Kluczek, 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 kluczek. Stać mnie, stać mnie? Nie stać. Fuck. Dobra, walić się. O Jezu, żeby mnie to nie zabiło tylko. Bo ja się wycwanić mogę. Jest, dobra, działa. Nie wiem, dobra. Jedna niebieska. Jedna niebieska, dobra, idę dalej. A, cholera. Nie chciałem tu iść. To była skrzynka synergii, czyli mogła dać mi jakiś przedmiot do synergii, na przykład, nie wiem z czym, ale z czymś. Na przykład Abyssal Tentacle, tym czymś tutaj moim. Macka otchłani, o. Polska nazwa, Jezu. Polskie nazwy są tak chujowe, że nie wiem nawet, co powiedzieć o nich.
Po prostu spolszczenie tej gry jest okropne. Znaczy, nie aż tak bardzo. Dobra, nie mam co się przypierdolić do tego. Tak, to i tak jest zajebiste spolszczenie. W porównaniu do innych gier, na przykład Hollow Knight na moim kanale jest. Ja przeniosę te filmiki tam. Ja przeniosę je, bo ja zmieniam kanał w ogóle na ten, co mówiłem już. No się... Kurwa, jak ja bardzo się powtarzam. O Jezu. O. Tutaj będzie skrzyneczka. Tak, zielona. Nie mimik. Może z innej broni? Nie, nie mimik, okej. O, to będzie dobre. That will be fucking good. Bo ja nie wiem, co ten przedmiot robi. I patrzcie, co się dzieje teraz. Okej. No i właśnie coś takiego się dzieje. Jezu, teraz Casey, teraz pałka by mi się przydała. Szkur. To byłoby najpiękniejszy run wtedy na świecie. Zabijesz się wreszcie? No, o, dobra. A, nie, nie zdążyłem. Ten kamień głon, chwilowa obrona, będzie mnie bronić przed dostawaniem w mordę. Fajnie. Jestem ciuteczkę ochroniony. Od czego ja dostałem? No nie, nie zgadzam się. Konstytucja. Nie umiem ogarnąć, jak ja mam to ładować. Pewnie będę normalnie ładować. W sensie bez żadnego tego przyspieszenia. Mikrofon, mikrofon, mikrofon. Działa. Znaczy słuchawka, a nie mikrofon. O czym ty pierdolisz, Michał? Dobra, lecimy. Jaki to? Działro. O, mój przewróg. Nawet czasami z tym... Nie mam takich problemem ze smokiem. Dobra, nie pamiętam angielskiej nazwy. Oj, nie, nie ten przycisk. Nie, nie ta broń znaczy się.
Wypad. I właśnie to robi Daruma. Ona po prostu podczas przewrotu, dobrze wykonanego przewrotu, może odpalić efekt ślepaka i pociski zniszczyć. Ale to musi być dobrze zrobiony przewrót, a nie mój przewrót. Bo ja nie umiem robić tych jebanych przewrotów. 25 minut odcinka. Okej. Sorry za to, że teraz mikrofonu dotykałem. Pewnie słyszeliście. Mam dosyć. Kończę to. Znaczy, ten odcinek oczywiście. Nagrywać będę jeszcze. Na razie.